Boże przesłanie na dziś. Drogi ukochany synu, jeśli ten filmik do ciebie dotarł, to dlatego, że Bóg ma dla ciebie boskie przesłanie. Bóg prosi jedynie o 5 minut twojego czasu, tak mój synu, tylko 5 minut. Bóg cię kocha, Bóg zawsze chce, abyś miał się dobrze i aby chronić cię przed wszelkim złem. Nie ignoruj Boga, nie bądź osobą, która nie słucha tego, co Bóg ma do powiedzenia. Ukochany synu, Bóg mówi. Ktoś z nieba próbuje cię ostrzec przed niebezpieczną osobą, która weszła w twoje życie. Obejrzyj tę wiadomość do końca, aby otrzymać pełną boską ochronę od Boga. Proś Boga o przewodnictwo i siłę, aby stawić czoła przeciwnościom życia. Uwierz w nieskończoną miłość Pana, która okryje całe Twoje ciało swoją świętą zbroją. Pamiętaj zawsze, że nigdy nie będziesz sam. Aniołowie Pana będą zawsze przy Tobie, odpychając całą negatywną energię, która będzie próbowała się do Ciebie zbliżyć. Ale aby to się stało, istnieje jeden warunek. Czy wierzysz i masz w swoim sercu całkowitą wiarę w Boga? Czy podziękowałeś dziś Bogu za swój dzień? Czy prosiłeś Pana o miłosierdzie dla swojego życia? Napisz, chcę być przed Tobą, Panie, jeśli masz wiarę w Jezusa. Bóg mówi, w ciągu najbliższych godzin Twoje serce napełni tak wielka radość jak światło słońca, a odpowiedź, której szukasz, przyjdzie do Ciebie. Trwaj w swojej wierze. Jeśli wierzysz, że Bóg Cię kocha, napisz w komentarzu 1111, Bóg mnie kocha i zawsze jest ze mną. Synu, proszę Cię, sprawdź, czy subskrybujesz nasz boski kanał, abyś mógł wspierać nasz błogosławiony kanał. Dziękujemy. Drogi synu, w tej właśnie chwili trudna i stresująca sytuacja, przez którą przechodziłeś, ustępuje miejsca odświeżającemu spokoju. Przy dźwiękach strumieni i śpiewie ptaków, Bóg zmienia Twoje życie, prostuje Twoją ścieżkę. Napisz 4444, aby otrzymać. Drogi synu, Aniołowie mówią, że najwspanialsze i najbardziej zaskakujące cuda są w drodze, gotowe zapukać do Twoich drzwi w każdej chwili. Bądź przygotowany, aby przyjąć najbardziej chwalebne i cudowne dni, które nadchodzą, bo uwierz mi, one już się zbliżają. To czas, aby napełnić się nadzieją i wiarą, ponieważ wielkie rzeczy są przed Tobą, a ostateczne zwycięstwo należy do Ciebie. Napisz, jestem gotów przyjąć z wiarą. Dziś, gdy będziesz spał, Bóg przekaże Ci wiadomość poprzez Twoje sny. Będzie to coś, czego tak bardzo poszukujesz, coś, co całkowicie odmieni Twoją sytuację finansową. Napisz 33 33, aby otrzymać tę sekretną wiadomość od Pana. Ukochany synu, Bóg mówi: mój umiłowany synu, zostałeś obdarzony specjalną misją niesienia dobrobytu, miłości, współczucia i zdrowia dla całej swojej rodziny. To prawdziwe błogosławieństwo. Mieć tak hojne serce i tak szlachetną duszę jak Twoja. Jesteś wybranym, aby być nosicielem pozytywnych zmian w życiu wszystkich, których kochasz. Twoja rodzina zostanie pobłogosławiona Twoją pełną miłości obecnością i Twoim oddaniem czynieniu świata lepszym miejscem. Miej zaufanie do siebie i swojej zdolności do dokonywania zmian, ponieważ zostałeś wybrany z boskim celem do tej ważnej roli w życiu tych, których kochasz. Napisz Amen, jeśli w to wierzysz. Twoi aniołowie opiekują się Tobą w wyjątkowy sposób dzisiaj. Kochają Twoje serce i chronią Cię całym swoim miłością. Pierwszą rzeczą, którą otrzymasz po przebudzeniu jutro, będzie cud. Nie wstawaj z łóżka bez podziękowania Bogu za to. Umiłowany Boże, chcę Ci podziękować za wszystko, co uczyniłeś w moim życiu, za niezliczone błogosławieństwa, za dar życia, za utrzymanie mnie zdrowym pośród tak wielu złych rzeczy na tym świecie i za zawsze chronienie mojej rodziny. Napisz, Pan jest moim pasterzem i podziel się tym filmem z przynajmniej 3 osobami. Jeśli obejrzysz ten film do końca, Twoje chwalebne dni właśnie się rozpoczną. To będzie początek niezwykle pozytywnego zwrotu w Twoim życiu. Zostaniesz pobłogosławiony zdrowiem, prawdziwą miłością, a cała Twoja rodzina rozkwitnie finansowo. Wszechmogący Ojcze, Twoja miłość jest lepsza niż cokolwiek innego na tym świecie.
Przypomnij temu światu, że Ty jesteś błogosławicielem, że masz moc uczynić wszystko, że Ty jesteś Stwórcą, a Twoja łaska wystarcza nam. Jeśli nadal oglądasz tę wiadomość, coś wielkiego i korzystnego przekroczy Twoją drogę. Wejdziesz w czas osiągnięć i radości, jakich nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Zostaniesz napełniony tak wieloma boskimi błogosławieństwami, że rozleją się na tych, którzy są wokół Ciebie. Napisz 1111, aby przyjąć z wiarą. Drogi synu, jeśli wciąż oglądasz ten błogosławiony film, proszę Cię, abyś podzielił się nim z 6 osobami, które szczerze kochasz. Dzieląc się, wspierasz nasz kanał, a my będziemy mogli przekazywać więcej błogosławionych wiadomości innym braciom w wierze. Wiedz, że Bóg pomoże Ci w wędrówce przez życie. Amen. Ukochany synu, Bóg mówi, czuję, jak moje serce wypełnia się emocjami, gdy mówię, że będę tu dla Ciebie w każdej chwili. W momentach, gdy nie będziesz mógł się już dłużej trzymać, gdy wydawać się będzie, że nie ma już nadziei, gdy droga stanie się niemożliwa do przejścia, dam Ci siłę potrzebną, by iść dalej, nawet wtedy, gdy będziesz słaby. Dam Ci nadzieję, którą myślałeś, że straciłeś, abyś mógł zobaczyć światło na końcu tunelu. Kiedy droga stanie się zbyt trudna, będę u Twego boku, gotowy pomóc Ci pokonać wszelkie przeszkody. Nie ma nic, czego bym nie zrobił, aby pomóc Ci znaleźć szczęście i pokój, na które zasługujesz. Nigdy nie będziesz sam, bo zawsze będę tu, aby być Twoim wsparciem, Twoją siłą i Twoim światłem. Napisz, oddaję się Tobie, Panie, aby otrzymać boską ochronę. Miej wiarę w Boga i wytrwaj, aż Twoja sytuacja się zmieni. Nie poddawaj się, cuda zdarzają się każdego dnia. Bóg jest w stanie zmienić Twoją sytuację w mgnieniu oka, jeśli tylko zechce. Bóg mówi, mam swoje powody dla rzeczy, które dzieją się na tym świecie. Mój czas różni się od waszego, podobnie jak moja wola. Nie łudź się, to według mojej woli, a nie twojej. Błogosławię wszystkich, a gdy ich życie się zmienia, zapominają o mnie.
Proszę Cię, nie zapomnij o mnie ani o moich uczynkach. Kocham Cię, mój synu, i chcę, abyś zawsze był bliżej mnie. Napisz, kocham Boga. Bóg mówi dziś: ukochany synu, potrzebujesz mojego pokoju, a nie tych napojów alkoholowych. Jestem tu, obejmując Cię, pragnąc, abyś wybrał szczęście zamiast narkotyków. Wierzę w Ciebie i wiem, że dobrobyt i uwolnienie nadejdą. Nie poddawaj się. Jesteś silny, a ja jestem tutaj, aby Cię wspierać. Drogi przyjacielu, proszę Cię z całego serca. Otwórz swoje serce dla Boga. Opowiedz Mu o wszystkich swoich zmartwieniach, lękach, sekretach i marzeniach. Nie ukrywaj przed Nim niczego. Zaufaj Mu, bo ma moc, by zmienić Twoje życie i czynić cuda na Twoją korzyść. On zawsze jest obecny, słucha każdej Twojej modlitwy i prowadzi Cię właściwą drogą. Pozwól Mu wejść do swojego życia i dokonać cudów w Tobie. Pan mówi, tylko ja znam plany, jakie mam wobec Ciebie. Plany, aby uczynić Cię zwycięzcą, a nie przegranym. Zaufaj mi, a dam Ci świetlaną przyszłość. Nadszedł czas. Wchodzisz w moment zwycięstw, a Twój blask wstrząśnie wszystkimi Twoimi wrogami. Cała negatywna energia skierowana przeciw Tobie i wszelkie złe zamysły zostaną uciszone. Napisz 21 21, aby przyjąć z wiarą w Boga. Ukochany synu, wszystkie Twoje modlitwy zostaną wysłuchane, wielkie błogosławieństwa zapukają do Twoich drzwi. Bóg da Ci zwycięstwo w imię Jezusa. Każdy wydany przez Ciebie grosz wróci do Ciebie podwójnie. Nie myśl, że coś jest zbyt drogie lub że Cię na to nie stać. Jeśli trwasz w wierze, wszystko jest możliwe. Nie zastanawiaj się dwa razy. Wielki przełom w Twoim życiu nadchodzi. Coś cudownego zmierza w Twoim kierunku. Dobre wiadomości, szczęśliwe chwile, zdrowe relacje, obfitość zdrowia i liczne błogosławieństwa. Wierzę w Ciebie. Wiem, że Bóg ma niesamowite plany dla Twojego życia. Zachowaj swoją wiarę i optymizm, ponieważ nadchodzą wspaniałe rzeczy. Jestem tutaj, aby Cię wspierać na każdym kroku Twojej drogi. Drogi Boże, dziś zwracam się do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i radości za wszystko, co uczyniłeś w moim życiu.
Jesteś cudownym i miłosiernym Bogiem, który kocha mnie bezwarunkowo, który zawsze jest przy mnie, prowadząc mnie na każdym kroku. Dziękuję Ci za wiarę, którą mi dałeś, za miłość, którą wlałeś w moje serce. Pomóż mi ufać Tobie zawsze i w pełni. Synu, kiedy wydaje Ci się, że jest dobrze lub ciężko, pomóż mi pamiętać, że jesteś w kontrole i że masz doskonały plan w mojej sprawie. Proszę Was, abyście nadal mnie wspierali. Wskaż drogę, którą mam podążać i prowadź mnie. Każda decyzja, którą muszę podjąć, pomaga. Bądź cierpliwy i czekaj na swoje czasu, wiedząc, że zawsze masz lepiej dla mnie. Proszę Cię, pomóż mi kochać innych, jak mnie kochasz. Pomóż mi być bardziej współczującym, kochającym i życzliwym, zwłaszcza dla tych, którzy potrzebują Twojej miłości i opieki. Dziękuję za wszystkie błogosławieństwa, jakie posiadasz, wlał się w moje życie i za wszystko jeszcze nie nadeszło. Pytam Cię, nadal mnie błogosław i prowadź wszystko, co robisz, w imieniu Jezusa modlę się. Amen. Jeżeli to przesłanie od Boga poruszyło Twoje serce, proszę, udostępnij ten film. Zostaw lajka i subskrybuj nasz boski kanał. Niech Bóg Cię błogosławi.